Tak naprawdę to my, to ja jestem z Olą, tutaj ona tutaj jest.
Let's go. Naprawdę.
Siema! Chodźcie, teraz się bawimy chowanego.
Mhm.
Ty liczysz.
Okej. Raz, dwa,
Trzy po trzy. Trzy po trzy. Trzy po trzy.
trzy, po trzy.
Trzy po trzy.
Trzy.
Trzy po trzy.
Po trzy.
Trzy po trzy.
Po trzy. Trzy, po trzy.
Trzy po trzy. Trzy po trzy. O, wygrałaś, teraz ty szukasz.
Jest.
Y, musisz tutaj iść. O, tutaj musisz iść i tutaj liczyć do dwudziestu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Tak właśnie! Burza zniszczyła scenę na boisku piłkarskim. Nie ma szans, aby w takich warunkach Luke tu wystąpił.
Wiem, gdzie ty jesteś, Błażej.
Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy.
Gdzie? Nie wiem.
Psi Patrol, zbiórka w bazie!
Gdzie? Gdzie ty jesteś? Tu. Nie. Ja tu już byłam. Wiem, gdzie ty jesteś. Tu. Chyba jest tam.
Wygrałem, nie wygrałaś, Olka. Nie znalazłaś mnie.
A gdzie ty byłeś?
Tutaj. Chodź ci pokażę, gdzie byłem na początku. Patrz. Najpierw byłem tutaj. Ja tutaj się schowałem. Tutaj idziesz, tutaj idziesz. Idziesz, idziesz, idziesz. Nawet się tam nie popatrzyłeś, tam, tam byłem, a ty tutaj szłaś, tutaj poszłeś. A więc ja szybko wybiegłem, wybiegłem. I poszłem szybko tutaj i się schowałem.
Ej, tak nie można.
Można.
Właściwie to jest...
A później na końcu byłem tutaj i znalazłem kauczuka i ci go rzuciłem.
Ej! To był mój.
Dobra, ja teraz, ja teraz liczę.
Mam go. Okej.
Idź się tam chować.
Gdzie?
Tam, o.
Nigdy mnie nie znajdzie.
Na pewno znajdę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwa. Szukam! Pure, purala, pure, purala. Olka, mam cię. O, nie ma jej tutaj. Tutaj mam. Nie ma jej tu? Gdzie ona jest? Olciuś. Pewnie tam gdzieś jest, nie ma. Olka, gdzie ty jesteś? Gdzie jest Olka? Gdzie ona jest?
Jestem tu!
Gdzie ty jesteś, Olka?
Jestem tu! Jestem tu!
Nie, bo my w chowanego gramy, ja jej muszę znaleźć ją. O, tutaj może. Nie ma jej tu? Gdzie ona jest? Gdzie jest ta Olka? Dobra. Tutaj trzeba zadzwonić do Olki. Halo? Halo?
Halo, Olka, halo.
Halo.
Mam cię! <laughs>
Ja to byłam!
Mam cię, Olka!
Ja to byłam i słoniłam.
Co? Dobra, chodź, teraz ty liczysz.
No.
Do dwudziestu.
Nie, nie umiem.
Już!
O Boże. A bawicie się? Asia co robi? No, szukaj Błażeja? Szukaj go.
Na pewno. Kosu. A nie. Nie ma go. Nie ma go. Nie ma go. Nie ma go.
Nie mogę się doczekać autografu i kilku zdjęć z nim i...
Aha.
Chcę tylko zaczekać za sceną, by wziąć autograf i zrobić kilka zdjęć.
Nikt nie może tam wejść przed koncertem. Zarządzenie burmistrza.
Ale przecież to ja. Chcę tylko zrobić dwa, trzy lub trzydzieści trzy zdjęcia.
Wiem, że ty jesteś w szafie. Znalazłam cię.
Jeszcze raz szukasz, teraz zamontujemy kamerę.
Czemu?
Teraz tutaj montujemy kamerę. O, tutaj będzie kamera, a teraz ja idę.
Zumo, przygotuj tratwę.
Dobra, ale nie tutaj, gdzie ja.
Załadujemy sprzęt Luka.
A ja
Gdzie indziej. Na przykład pod łóżko, nie wiem, gdzie chcesz. Dobra.
Dobrze, Luke, teraz twoja kolej.
No i jasne.
Jeszcze nie!
Dzięki, Sky!
A teraz musimy szybko jechać na koncert.
Jeszcze nie!
Wszyscy już siedzą na miejscach. Ryder, kiedy do nas Niedługo, pani burmistrz.
Jeszcze nie!
Gdyby tylko Cikaletta częściej ćwiczyła swój taniec, mogłaby teraz wystąpić na scenie.
Spokojnie. Wiem, co robić, dopóki Ryder i Luke nie dotrą.
Witam was wszystkich! <laughs> Luke Star pojawi się wkrótce, a tymczasem przed wami wystąpi Rubble i zespół Psiego Patrolu!
Każdy pies jak ja lubi cię. Na co masz ochotę, Też to robić chcę, już czekasz tak, ja cieszę się, bo taki
Jezus Maria! Jak się przestraszyłam.
psa.
Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tam jest? Tu nie ma. Musisz się chować.
A przez wzgórza i doliny pani burmistrz raźno mknie. Ho, ho, ho.
Gdzie ona jest?
Wspaniale tak razem podróżować, prawda, Cicaletto? Cicaletto?
Co tu się stało?
Ta wspinaczka była dość męcząca.
Dobra, ja wiem, gdzie ona jest.
Och, ale warto było, żeby zobaczyć tę wspaniałą, dziką przyrodę, jak motylki i...
Dobra, wiem, gdzie ona jest. Mam cię.
Ojej!
Gdzie ona jest?
To orzeł!
Gdzie ona?
Chyba chroni swoje maleństwo, tak jak ja moją kochaną Cicalettę.
Może tu?
Spójrzcie na tego małego trzepoczącego motylka, który usiadł na dziobie Cicaletty.
Halo?
O!
Nikogo.
Jestem!
To nie jest motyl, tylko ćma! O, sio, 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 uciekaj stąd! O, a, uciekaj, uciekaj! Uciekaj, no odlatuj, ale już! O, o, a!
No Jezu, gdzie ona jest?
Cicaletto, dokąd ty lecisz?
To tam.
Błażej.
A jaki Błażej?
Hipopotam. Mam cię!
Nie znalazłeś mnie, ja byłam tu kotu.
Ale znalazłem cię. dziesięć minut też nagrywamy.
Cztery minut.
Dobra.
To teraz ja liczę.
No idź.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ale nie, nie, musimy zamknąć drzwi.
Teraz moja kolej. Oto pies, który lata.
Nie, bo ty do sześciu!
Już nie tym razem.
Musimy to Ja nie umiem. To Asia będzie liczyła.
Psi patrol nas uratuje!
Chodź, policji do drugiej do góry.
Spokojnie, Cicaletto, nie bój się!
Ojcz, nie ta śrubka. Już gotowe. Halo, mówi Ryder.
Mam tu awarię z kurką, Ryder!
O!
Biedna Cicaletta zleciała ze zbocza pagórka.
Jak to się stało, że zleciała?
Um, to przez ćmę. Ale to nie wszystko. Mama orzeł upatrzyła ją sobie na przekąskę.
To poważna sprawa. Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy. Psi Patrol Zbiórka w bazie!
Ryder wzywa! Hej, a gdzie jest Marshall? Toczę się! Uważaj, Marshall! Spójrzcie, psi patrol się toczy!
Gdzie ty jesteś?
Nie znalazłaś mnie! Znalazłam. Nie, bo musisz mnie dotknąć.
Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Nie!
Dziękuję, że szybko przybiegłyście. Cikaletta potrzebuje pomocy. Jest w plecaku, który zawisł na gałęzi na zboczu wzniesienia, a w pobliżu lata orzeł.
Belka gramy.
Wylądować za nim gałąź pewnie.
Nie!
Gramy w belka.
Ten orzeł jest niebezpieczny dla takich małych stworek jak
Nie!
Dobra, to chodź mnie znajdź.
Cikaletta. I ja!
Ja cię znalazłam!
Jednej operacji potrzebuję szpiega Chase'a.
Ja cię znalazłam!
Użyjesz wyciągarki i ściągniesz Cicalettę z tej gałęzi.
Ja cię znalazłam!
Szpieg Chase się tym zajmie.
Marshall, przygotuj na dole drabinę na wypadek, gdyby Cikaletta spadła.
O nie, ja mam.
Dobra.
Jestem
To ja tą kamerę dam tutaj. Kamerę.
To nagrywamy. Nagrywamy.
No tam coś się nagrywało. Raz, dwa, trzy, cztery.
Jeszcze nie! Już! Tu jestem! Połamałeś! Połamałeś!
Chowaj się.
Ja jestem tu!
A, pomożecie mi. Czekaj, mówi coś? Olka jest w gazecie? Jakiej gazecie?
Nie jestem w gazecie!
Może tutaj. Ale tu widzowie mi pomagają. Olka jest gdzie? W szafce?
Nie! Nie jestem w szafie! Nie jestem w szafie!
A może ją widzieliście?
Jestem koło telewizora!
Tam jest!
Mówiłam ci!
O, gramy teraz w gramy.
Co?
Gramy!
Oglądamy?
Nie, że gramy.